Troleje to nic innego jak małe kółeczka zamontowane pod tylną osią samochodu. Pozwalają one przy niewielkich prędkościach wprowadzać samochód w bardzo głębokie poślizgi nadsterowne. A czego można się w ten sposób nauczyć? Przede wszystkim możemy się nauczyć tego, jak właściwie usiąść w samochodzie. Widzimy na własnej skórze, jak pozycja za kierownicą ma dużo do powiedzenia wtedy, kiedy źle dzieje się podczas jazdy. I również uczymy się wczesnego wykrywania poślizgu nadsterownego.